Hej, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Jest dzisiaj masakrycznie gorąco, więc postaram się dla Was nakręcić szybciutko denko i nową pielęgnację. Sama lubię oglądać takie filmy, więc wiecie, nie ma to jak recenzja osoby, która naprawdę zużyła produkty, niż sugerowanie się opinią kogoś, kto produktu nigdy nie miał. Mam tu taką oto torbę już ze zużytymi produktami i będziemy zaczynać. Na wstępie pokażę Wam płyny, które używam do płukania. I ja na płynach do płukania naprawdę nie oszczędzam, kupuję raczej takie droższe, lepsze. Te kupiłam z polecenia właśnie jednej z youtuberek i są bardzo fajne. Ten płyn kosztuje u nas w Millerze około 1 eura, nie wiem tam dokładnie, euro 10, euro 15, w takim coś w ten deseń. Oczywiście Lenor, zazwyczaj używam Lenora niebieskiego, ale tym razem wzięłam sobie Lenor biały. Mam też ten płyn z misień w kolorze różowym i powiem Wam, że i ten różowy, i ten niebieski sprawdziły się bardzo fajnie, bardzo ładnie pachną. Niewielką ilość trzeba na pranie, żeby zmiękczyć Wasze pranie, także super polecam. Wiadomo, że Lenor jest troszeczkę droższy, ten z misiem jest tańszy, ale równie dobrze się sprawdza. Następny produkt to jest dezodorant i niestety tego dezodorantu Wam nie polecam. Ja nie wiem, czy wszystkie dezodoranty z Balei są po prostu takie słabe, ale no ten kupiłam z tego względu, że jest o zapachu arbuza, nie ma w sobie aluminium, ale to ma być dezodorant, a on po prostu nie działa jak dezodorant. Kilka tylko chwil utrzymuje się ten zapach tego arbuza i wiecie, znika, nie zabezpiecza nas przed poceniem, więc po co komu taki produkt, który nie robi nic i na pewno więcej go nie kupię. Następny produkt, jaki zużyłam do końca, to jest taki olejek z Kneipp. To jest olejek na ból mięśni i stawów. Naprawdę serdecznie Wam polecam, jeżeli macie jakiekolwiek problemy z bólami, czy bólami mięśni właśnie, czy boli Was kręgosłup, kilka kropel do kąpieli i To działa, ten olejek zawiera w sobie arnikę. Arnika ma działanie właśnie przeciwbólowe, więc dla cierpiących serdecznie polecam, u mnie się już skończył. Następnym produktem do prania był taki oto Oxy proszek. Jest oryginalny, tutaj też dostępny. Jakiej to firmy jest ten Oxy? Normalny Oxy, jakiej firmy jest? Napiszcie mi w komentarzach, bo ja teraz już zapomniałam. Powiem Wam, że te zwykłe, które właśnie w nazwie mają Oxy, bo to chodzi o to, że one mają tlen w składzie. I to ten tlen właśnie działa wybielająco. Te sprawdzają się bardzo fajnie. Kupiłam też właśnie tamten, ale teraz zabijcie mnie, nie pamiętam nazwy tej firmy. Ten jest tak samo dobry, połowę tańszy, więc jeżeli produkt działa tak samo, a mamy płacić tylko za firmę, więc nie ma takiej potrzeby. Na pewno kupię sobie drugi. Zużyłam też opakowanie tej soli do kąpieli. U mnie ta sól wystarcza na około, no nie wiem, tak 3 do 5 użyć. Troszeczkę jej trzeba wsypać do wody, bo my mamy wannę dużą niestety. Ten akurat był z czarną różą, odprężający. Bardzo, bardzo fajna sól, macie ją w Biedronce, mało kosztuje i naprawdę serdecznie gorąco Wam ją polecam. Ostatnio Wam pokazywałam w haulu z Polski ten produkt, jest to mleczko L'Oreal, no ale widzicie, to jest tylko 200 ml. U mnie wystarczył na jakieś 2, no 3 miesiące. Miałam wcześniej też ten produkt, ten sam, ale dostępny w wersji 400 ml, więc starczył mi na dłużej. Dodatkowo był z pompką, wszystko można było do końca zużyć, tu już zupełnie nic nie ma. Naprawdę bardzo, bardzo świetne mleczko do cery dojrzałej i suchej. Serdecznie Wam je polecam, bo ono zawiera ekstrakt z mleka i róży i jaśminu, więc naprawdę ma bardzo fajne działanie. Ładnie domywa makijaż. No i widzicie, no ja już zużyłam i nie mam i raczej nie mam go już teraz gdzie kupić. Zużyłam też jeden z tych żeli, które Wam pokazywałam pod prysznic. No i niestety ja nie przekonam się nigdy do tych żeli z Balei. Dla mnie one są po prostu niewydajne. Bardzo dużo trzeba tego produktu użyć, żeby to się pieniło. Wiele z Was mi pisało, że lubicie te żele, że ładnie pachną. Wszystko się zgadza, ładnie pachną. No i żel jak żel po prostu, no ale naprawdę ja znam lepsze produkty, no ten jest bardzo, bardzo tani, ale kiedyś jak będę w DM-ie pokażę Wam Żel, który kosztuje prawie 3 euro, nie 50 centów i tamtego wystarczy naprawdę kropelka na kąpiel, a tym to trzeba się całemu nasmarować, żeby był jakikolwiek efekt. No niestety, no, mam taki defekt, lubię po prostu po kąpieli jeszcze pachnieć, żeby ten zapach się utrzymywał. No i tutaj mam mój żel pod prysznic i ten naprawdę tak działa, jak Wam mówię. Ten wystarczy odrobinka, kropeleczka i naprawdę on jest perfumowany. Zapach utrzymuje się jeszcze co najmniej 3-4 godziny po prysznicu. Więc naprawdę spróbujcie innych produktów. Jest w Rossmannie taki żel pod prysznic z olejkiem Liren. Spróbujcie jego, o zapachu jaśminu. On kosztuje około 7 zł, więc naprawdę ja wolę zapłacić za żel pod prysznic więcej. Ten kosztuje około 16 zł, więc no, około 4 euro, ale po pierwsze jest wydajniejszy, po drugie lepiej pachnie i po trzecie lepiej moja skóra po prostu po nim wygląda, więc no ja nie chcę oszczędzać na takich rzeczach. Ten Wam serdecznie polecam. On dostępny jest na stronie, tam mi podała jedna z Was, więc cofnijcie się do tamtego filmiku, może gdzieś Wam tutaj wrzucę w kartach haulu z Polski, bo jedna z Was mi podała stronę bezpośredniego producenta, który sprowadza kosmetyki bezpośrednio z Włoch. I można je kupić w bardzo dobrych cenach, bo ten żel właśnie jest włoski i ten Wam naprawdę z czystym sumieniem polecam. Każda po tym będzie po prostu pachnieć jak milion dolców. Mam jeszcze do tego krem perfumowany, więc ten zestaw to po prostu jest perfekcyjny. Jak się tym żelem wykąpiecie i posmarujecie tamtym balsamem, to nic Wam więcej do szczęścia nie jest potrzebne, bo po prostu będziecie się czuły jak królowe świata. Następnym produktem, jaki zużyłam, to jest perfum. No i widzicie, ja nie lubię firmy Yves Rocher i tutaj kolejny dowód. Ja dostałam ten perfum w prezencie do jakiegoś tam zamówienia. I kolejny produkt, z którego nie jestem zadowolona, pachnie, ale nie długotrwale. To jest coś w rodzaju takiej mgiełki, a to jest niby perfum, więc w zasadzie nie wiem, co to miało być. Pryskałam się tym do pracy i widzicie, no zużyłam, zużyłam, no bo co miałam zrobić? I ten perfum prawdopodobnie kosztuje około 30-50 euro, coś w tym stylu i nie jest wart absolutnie tych pieniędzy. Następny produkt, jaki zużyłam, to jest żel aloesowy. Ten żel zakupiłam sobie na Aliexpress i naprawdę, jeżeli szukacie żelu aloesowego, to nie bójcie się zamawiać z Aliexpress, bo tam właśnie są sprzedawcy, producenci, którzy te produkty importują do innych krajów, również do Europy i do Polski. Więc jeśli zamówicie, no nie wiem, na kosmetyki z Ameryki czy na jakiejś innej stronie, na pewno doskonale znacie żel aloesowy w takiej tej tubie.
To zobaczcie sobie, że jest to dokładnie ta sama firma, dokładnie te same etykiety, jest znak holograficzny dokładnie taki sam, wszystko takie samo. Jedyne dopłacacie za to, że Wam polska firma naklei etykietkę po polsku i tylko tym się różni. Ja wolę zamówić sobie ten żel aloesowy taniej, bo ja ten żel aloesowy używam na wszystko. Na pięty, Darek nawet jak miał podrażnioną skórę twarzy, to smarował twarz. Naprawdę można tym smarować na noc twarz jako maskę i zostawić po prostu do zastygnięcia. Ja stosuję to na włosy jako maskę przed myciem, po prostu z olejkiem wcieram w skórę głowy, żeby tą skórę głowy odżywić, bo nikt nie myśli o skórze głowy, a przecież włosy wychodzą nam ze skóry, a nie odwrotnie. Więc żeby były zdrowe, długie i gęste, to najpierw trzeba zadbać o skórę. Aloes jest naprawdę dobroczynny dla naszego całego organizmu. Ja piję również aloes, więc serdecznie Wam polecam. Nie przepłacajcie, sprawdźcie sobie naprawdę, jak wyglądają opakowania i wtedy same się przekonacie, nie będę Wam musiała tutaj za wiele mówić. Następne produkty, jakie zużyłam, to jest szampon i odżywka fioletowe. Ja farbuję włosy na fioletową czerń i czasem po prostu raz w miesiącu, czy tam dwa razy w miesiącu stosuję sobie właśnie fioletowy szampon i odżywkę, dlatego że już u mnie pojawiły się siwe włosy i żeby ich tak często nie farbować, ja nakładam sobie po prostu najpierw ten szampon na chwilę, jak jestem w kąpieli. On troszeczkę może popracować sobie z tymi siwymi włosami. Widzicie, że to jest typowo do siwych włosów i naprawdę bardzo ładną barwę uzyskują dzięki temu włosy. Jeśli macie siwe, a nie farbujecie, to Wam serdecznie polecam te produkty. Ja wiem, że one są dostępne u Was w Rossmannie, bo widziałam, ale tutaj w Niemczech w DM-ie one są o połowę tańsze. Ja nie wiem dlaczego, ale naprawdę sprawdźcie sobie cenę, jaka jest u Was w Rossmannie i wtedy Wam napiszę, jaka jest cena u mnie w DM-ie, bo ja już naprawdę w tej chwili nie pamiętam, ale około euro 60 chyba kosztuje szampon i odżywka, też około euro 60. A sprawdźcie, ile kosztuje u Was w Rossmannie, ponad 10 zł, więc sprawdźcie, bo naprawdę nie wiem, nie chcę Was tutaj kłamać. Następnym produktem, jaki zużyłam, to jest krem do rąk. Ja kremów do rąk zużywam dużo, dlatego że ja krem do rąk mam na stoliku nocnym i przed snem smaruję ręce i stopy, bo ja nie cierpię po prostu, jak mam suche pięty i po prostu suche dłonie, więc smaruję nim również pięty.
I tych kremów schodzi mi naprawdę sporo. Ten akurat jest taki, no nie jest jakoś on tam specjalny, ale bardzo dobrze nawilża. Jeżeli chodzi o zapach marshmallow, no to to nie jest mój ulubiony zapach, ale krem ma po prostu nawilżać i wiecie, no tutaj nie będę się rozwodzić nad kremem. Tutaj kupiłam Darkowi też w DM-ie taki krem pod oczy z Balei i on jest z kalcjum, powinien być rozświetlający i napinający. Niestety on tego nie zauważył. Mało tego, jeśli se potarł gdzieś do oka, to strasznie oko łzawi, czasem popiekiwał. No nie mogę Wam tego kremu polecić, nie wiem, co on tutaj ma w składzie, bo tutaj jest taka mała ulotka, karteczka, że po prostu nie idzie się tutaj doczytać. Powinien być dla cery dojrzałej. Darek twierdzi, że on nic nie robi, także no nie mogę Wam polecić. Musicie sami wypróbować, bo wiecie, jak jest z kosmetykami pielęgnacyjnymi. To, co nie sprawdza się komuś, może bardzo dobrze sprawdzić się innej osobie. Następny mój ulubieniec, i to już jest drugie moje opakowanie, to jest krem z Lidla. On w DM-ie również jest, to jest krem BB. W DM-ie są trzy rodzaje tego kremu. Ja biorę sobie zawsze ten z olejem z awokado i naprawdę ten krem jest w szklanej butelce. No mało jego jest. Mi wystarcza na około miesiąc, dlatego że ja dość grubo smaruję swoją skórę, zwłaszcza na noc. I on wtedy ma czas, żeby się wchłonąć, ale skóra po tym po prostu wygląda świetnie. Jest napięta, jest odżywiona, jest nawilżona. No wszystko, co krem ma robić, to po prostu i ten jest przeznaczony do ekstra suchej skóry, więc do skóry dojrzałej i przesuszającej się serdecznie Wam polecam ten krem. Słyszałam, że właśnie jeśli krem w składzie ma olej z awokado, to praktycznie każdy rodzaj tego kremu będzie przeznaczony do właśnie skóry suchej. Następnym produktem jest produkt z Yves Rocher. No i tutaj nie będę marudzić, bo to był krem do rąk. Widzicie, jak go już wycisnęłam. Zużyłam go do rąk i do pięt. Bardzo fajny, super nawilża, nie zostawia takiej, wiecie, lepkiej powłoki. Ze stóp również szybko się wchłania. On jest z dodatkiem rumianku. Jak go zobaczycie w katalogu, to ten produkt akurat Wam mogę polecić, bo krem to krem. No i zobaczcie, torba jest już pusta, spokojnie opakowania mogę już wyrzucić, bo wiecie, zbierałam te opakowania, żeby Wam pokazać, jakich produktów ja używam i jakie u mnie się dobrze sprawdzają, a co nie. No i teraz przejdziemy do pielęgnacji. Pierwszym produktem, jaki Wam pokażę, to będzie serum z witaminą C. Ja ten produkt kupiłam na Amazonie, no bo już wiecie, naoglądałam się filmów, O pielęgnacji cery dojrzałej. Moja skóra niestety już jest właśnie dojrzała. Oglądałam filmik Tryfonki o kremach pod oczy i ona tam właśnie zrecenzowała jakieś tam, wiecie, górnopółkowe produkty pod oczy. No i wiedziałam, czym się sugerować i jak wybierać produkty do mojej skóry. Wiecie, no ja zazwyczaj wybieram produkty bogate, nawilżające, tłuste, żeby ta skóra była jak najbardziej właśnie nawilżona, natłuszczona. Ale teraz postanowiłam ją również głębiej odżywić i postawiłam właśnie na takie oto serum z witaminą C. Ja już witaminy C wcześniej używałam. Witamina C ma to do siebie, że ona tak napina skórę, dogłębnie nawilża i rozjaśnia. I wszystkie przebarwienia Wam praktycznie rozjaśniają się. Także tak wygląda opakowanie. Nie wiem, jak czyta się ta firma. To jest firma niemiecka Eclat i możecie kupić to na Amazonie. Ja wiem, że Amazon również teraz działa w Polsce. Zobaczcie, jakie duże jest opakowanie. Do mnie idzie również zestaw z witaminą C z Chin, firmy Bryley, bo ja już stosowałam te kosmetyki i naprawdę serdecznie, serdecznie Wam je polecam. To są naprawdę super świetne kosmetyki. Znajdźcie sobie Bryley i właśnie oni mają serum z witaminą C i krem z witaminą C. I jeżeli te dwa produkty na twarz zastosujecie, to naprawdę obiecuję Wam, że Wasza skóra będzie wyglądać promiennie i po prostu rewelacyjnie i zdrowo. Także pierwszy taki oto produkt, serum z witaminą C. Ładne bardzo opakowania mają. Oczywiście serum jest w butelce szklanej. Na krem, jaki się zdecydowałam, również z tej samej firmy. To jest krem z retinolem. I powiem Wam, że u mnie nie wystąpiło żadne oczyszczanie skóry, żadne wypryski mi nie wyskoczyły od stosowaniu tego kremu z retinolem, ale uczulam Was tutaj, że u Was może to nastąpić. Opakowanie również jest szklane, zobaczcie, jak ekskluzywnie wygląda, naprawdę jest bardzo ładne opakowanie. Więc wiecie, no to też dużo mówi o produkcie, że jeżeli mamy zainwestowane pieniądze w opakowanie, no to i produkt może być, ale nie musi, ale ten akurat jest, dlatego że ten krem bardzo fajnie działa, jest taki bogaty, zobaczcie, ma aktywne składniki, No i ja akurat mam ten z retinolem, ale ta firma oferuje również inne kremy. I zobaczcie, jak moja skóra naprawdę wygląda dobrze. No nie mam tutaj nic więcej do dodania. Ważne jest, żeby ta skóra była napięta, żeby nie tworzyły nam się nowe zmarszczki. Koniec, kropka i tyle. No i nie ma się tutaj co rozwodzić nad kremem. No i zakupiłam sobie krem pod oczy. Ja już kiedyś Wam mówiłam, że ja kremów pod oczy nie używam. Po prostu ten sam krem zazwyczaj nakładałam na całą twarz, a po prostu grubiej pod oczy. Ale tutaj zdecydowałam się na krem również pod oczy i on ma redukować delikatne zmarszczki pod oczami. No oczywiście ja tego jeszcze nie zauważyłam, bo ja dopiero zaczęłam stosować ten krem i zobaczcie, jak duża jest butelka i naprawdę ten krem jest bardzo wydajny, ponieważ formuła tego kremu jest taka lekko wodnista i jak go po prostu rozetrzecie między palcami, to możecie go całkowicie wmasować w skórę pod oczami i on jest całkowicie niewidoczny. Może również być pod makijaż, nic się po nim nie dzieje, możecie nawalać korektora, nic Wam się nie zbryli, nic Wam się tutaj nie będzie rolowało, naprawdę świetny krem, no tylko po prostu potrzeba czasu, żeby sprawdzić jego efekty. Każdy ten produkt ma tutaj dołączoną ulotkę, co ten krem zawiera w sobie, jak go stosować i jakie mają być efekty. Ja oczywiście tego nie czytałam, nie rozpakowywałam i wiecie, ja po prostu muszę się przekonać na własnej skórze, co to jest. I wiecie, no, producent zawsze nam wypisze na opakowaniach, że jak posmarujecie się tym kremem, to odmłodzicie się o 50 lat. A wiecie doskonale, że nic tak nie działa. Już w naszym wieku niestety trzeba bardziej dbać o skórę, trzeba bardziej ją nawilżać. Ale jeśli stosujecie krem Nivea i dla Was jest super i świetnie działa, to stosujcie nadal i nie wierzcie w takie bajki, że kupicie sobie krem za miliony monet i po prostu on zrobi z Was, nie wiem, 20-letnie dziewczynki. A bo tak nic nie działa, to każdy o tym doskonale wie. Wiecie, no wiemy, a nie wiemy, kurde, wiemy, a chcemy się łudzić, że tak jednak nie jest i że po prostu jest jakiś cud, no ale nie ma żadnych cudów, no. Jedyne co, to możemy po prostu naszej skórze pomagać. Więc żegnam się z Wami tymi oto trzema produktami. Serdecznie Wam je polecam. Moje denko już widziałyście. Ja stosuję te kremy już około 2 tygodni, więc tak jak mówię, no pierwsze wrażenie jest super. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Na pewno zużyję to do końca. Jak już będą jakieś efekty, to będę Wam mówić o tym w filmach, żebyście mogły również, wiecie, kupić sobie te produkty I nie zdawać się, wiecie, na łut szczęścia, tylko wiedzieć, jakie ma zadanie ten krem u Was zrobić. A niestety no, żelazka nie mamy, żeby przeprasować sobie zmarszczki i będziemy znowu proste. No, tą sentencją na dziś będę się z Wami już żegnać. Życzę Wam udanego weekendu. Miejcie cudowny, wspaniały dzień.